Do mycia i do spania.
Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj z Sebastianem zagramy w Rafta. Odkryjemy dalsze zagadki tego świata i zdobędziemy nowe schematy. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to pamiętajcie, że co środę o 18 gramy na żywo, no i wbijajcie na Discorda. A na razie miłego oglądania.
Tu, tu, chodź, bo nie mogę z szafki wyciągnąć.
Tu chodź, patrz, można rurę przetentegować.
<laughs>
No ej, zostań.
Łagodnie.
<laughs>
<laughs> Łagodnie obrócić. Weź tam z szuflady te śmieci.
Tu coś, a tak. No wziąłem śmieci.
Bo ja nie mogę.
To nam życie pewnie uratuje, a ty to śmieciami nazywasz.
Dobra. Ty, jakieś bomby spadają.
No mówię, że to ten ptok, na którego miałeś polować.
Idziemy razem, czy ja mam iść na samą górę i tego ptaka polować? A ty będziesz materiały zbierał.
Możesz pójść na samą górę. O, rzucił we mnie. Użyj pompy.
Bardzo dobrze.
Seba, tu zagadka jest. Zagadka to dużo powiedziane.
Duże ma to pole rażenia. Ja mam nadzieję, że jak tu będę z nim 15 minut walczył, to on już da nam spokój. Aż nie zejdziemy z tej wyspy, nie? Czy się zrespi?
Nie, on jest chyba jednorazowy, tak samo jak ta matka tam była.
O, już.
Tak szybko?
5 strzał trzeba było. Na samej górze jestem, jak to już mam w zwyczaju.
To chodź tu niżej, bo tu jest ta zagadka z wodą. Użyj i jedna osoba używa, a druga ustawia. Dawaj, jeszcze raz.
A to do tego ma wpadać ta woda, dobra.
No tak.
No nie widziałem tych lejków.
Dobra, leci. Jeszcze raz. Dobra, chyba leci. Co daleko. Dobra. Dawaj, dawaj, bo tu jest studnia zamknięta. Nie wiem, czy na streamie widzisz.
Tak, cały czas pompuję ogólnie.
No, unosi się.
O, zacięła się chyba. Dobra.
Podnieść część linki. To by było na tyle, dziękuję. Już, już! Przestań.
Dobra pompa.
<laughs> No, z takim ciśnieniem.
<laughs> I to jeszcze na takiej wysokości na górze.
No, to musi mieć z 50 metrów co najmniej zanurzenia.
No.
Specjaliści się znaleźli.
Idziesz czy nie?
Idę, idę.
Bo tu jakieś te makiety są.
Trzy części linki są potrzebne. 17 maja, coś tam, coś tam. No i to jest takie miasto pływające.
Ej, bo pamiętam o tym, o dzienniku. Mamy jedną część linki. To już prawie.
Gdzie by teraz tu pójść?
Gdzie, no nie tam na dół, tym mostem drugim? A tu się da zejść niżej.
Tu jest jakiś drugi most? Chyba trochę utknąłem chyba. Albo nie?
Gdzie ty żeś wlazł?
Nie powiem. Oto.
Musisz sobie sam poradzić.
Pomóż mi.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jak wrócisz na tą wieżę i spojrzysz tam, skąd przyszliśmy, spadłeś.
Tak.
To dobrze, bo ja też muszę spaść. O!
A tu notatka jest. Ja nie spadłem, specjalnie tu zaskoczyłem.
Tu i tak będziemy musieli później nurkować. O, patrz, tu chodź.
Właśnie tu coś ten, powietrze ucieka z tej rury.
Gdzie ty jesteś? O, tu. Tam głęboko trzeba zanurkować ogólnie. Dobra, nurkujemy? Jak już tu jesteśmy?
Nie trzeba będzie łatać tych rur czy coś?
Nie.
Mamy sprzęt do tego? No widzisz, ty oszukujesz, bo ty wiesz, co tu się dzieje.
Tak. Chodź.
No nie możemy do góry iść? No dobra, no możemy napłynąć, jak chcesz.
Tylko załóż płetwy i załóż tą oddychaczkę, co ostatnio robiliśmy i płyniemy. O!
O, tu jest ta rozdymka. No i nie trafiłem.
O, Seba pomocy.
Myślisz, że to jest takie proste?
Uwaga, płynie na ciebie.
Co z tym powietrzem? To i tak ucieka dosyć szybko.
Dawaj tu, do beczki! Do beczki, do beczki, tu! Chodź tu do kontenera.
Dobra. Bo ja się topię.
Co my tu mamy? Kolejną część linki, klucz do ambulatorium i wykrywacz metalu. Co jeszcze tu będzie?
To i to tyle? To wszystko?
Tu na pewno coś będzie. Ha! Safe, w którym jest ruda tytanu.
A to chyba nowość, nie?
No, po to jest ten wykrywacz metalu. Czemu pada deszcz pod wodą?
Bardzo, bardzo mocno ten deszcz pada, <laughs> jak wlatuje tutaj.
No, aż pod wodą.
No wiem, no.
Gdzie ty żeś był? Gdzieś popłynąłeś w głąb oceanu?
Tak.
Tak.
Dobra, było fajnie. Podobało mi się.
To dobrze.
Trzeba będzie farmę porobić.
No, trzeba będzie dużo farm zrobić.
Bo się na paliwo przyda. Żarcie, nie?
Mhm. Dobra, idziemy spać?
Dobra, chodź spać.
A ja się nie myłem. No, przestań.
Myślisz, że się ptak zrespił?
Myślę, że byśmy o tym już wiedzieli. Tak, patrz, jest tu.
Dawaj go.
<laughs>
Właśnie, patrz, tędy, tędy, ja tutaj spadłem. O tym zejściu ci mówiłem i tu trzeba na most uważać, bo jak będziesz bardzo szybko biegł, to nie zauważysz dziur, które w nim są.
Rozumiem, że tobie się to przydarzyło.
Nie, widziałem notatkę na dole i zeskoczyłem po nią.
Jasne.
Ej, to są fajne rzeczy jakieś. Wybuchowy proszek tu jest wymagany. Widziałeś?
No to trzeba się cofnąć do domku. To idź po wybuchowy proszek.
To mogę iść. Ty pozbieraj miód i tu masz łopatę, bo tu są te dziury.
Zostawiliśmy. Mam, pozbieram, no. Wymaga wybuchowy proszek. Jakaś rakieta.
Jeden proszek tylko.
Już patrzę jeszcze. Tak, jeden wybuchowy proszek, ale pamiętaj proszek, a nie ten slime.
Oła, rekin mnie ugryzł.
W ogóle podoba mi się, że ile my tu przepłynęliśmy z 2000 metrów i już taki zupełnie inny klimat, nie? To w ogóle co chwilę się klimat zmienia.
No bo globalne ocieplenie było.
A no tak, logiczne. O, poleci! Rozbije się, rozbije się! O, wybuchła. To nawet gorzej niż się rozbija, ale wyleciał z niej spadochroniarz.
Tam coś wisi.
Jit!
Ja tam byłem przed chwilą i mówiłem, że nic nie ma na tej górze.
O! Nie doskoczyłem. <laughs>
<laughs>
Dobra, patrz, trzeba na streama. Tu jest taki pan misiu. Mogę go podnieść i mam część linki i samego misia i fajerwerki możemy tworzyć. Po co to?
Bardzo się cieszę.
Ale mam misia. Będziemy mogli go postawić obok łóżka. Kieruję i mamy blueprint tyrolki. A dostaliśmy tyrolkę? Ja dostałem. Ty też dostałeś?
Nie powiem ci.
No powiedz.
Tak, dobra, to jedziemy?
Ale gdzie? Tu? Tu chodź.
A, to trzeba założyć.
A, no właśnie, też się tak zastanawiałem, czemu nie mogę jechać.
Ty, odbiłem się. Wiktor, jest problem.
<laughs> No to skocz! Skocz! Doskoczysz, ja cię złapię, ja cię złapię.
Czekaj, żeby nie spadła na...
No, mówiłem, tu ogólnie będzie coś nowego.
Ale ty jesteś już biegła na mnie. Świnie. To można je złapać? Czemu nie zrobiliśmy siatek? A dobra, wiem czemu nie można.
O! <laughs>
<laughs> Ty z łopatą na nią pobiegłeś.
Tak, dobra, zrobiłem. Spadła!
I one jakiegoś grzyba mają na plecach. Tak.
Nie ma się co martwić, zeskoczyłem. Z nich jest tylko skóra.
Ty, bo tu się porespiły następne.
Że tak tu ujmę, mnie tam nie ma, więc nie mój problem.
<laughs> To zdecydowanie prawda. Bez sensu. Trochę mięsa by się przydało.
Z takiej zgniłej świni się powtarzasz.
Ty, tu jakiś ten szpital jest.
Medyczne rzeczy. No tak, przecież nawet klucz podnosiliśmy.
Nawet klucz podnieśliśmy. Właśnie otworzyłem.
No. No, super.
Maść lecznicza. Chcesz?
Mhm. Notatka i burak. A nie, to klucz.
Ty, bo są dwie, szara i czerwona. Czym ona się różni?
Jedna jest słabsza.
Nic tu nie ma na dole. Na górze byłeś?
Nie, nie no byłem. Maść tam była.
Very nice. I co, i tyle? To wszystko?
Tak, przyszliśmy tu po klucz. Już trzeci dzień tu będziemy. Tu byliśmy? Tak, tam byliśmy. No to tu, do Majora.
O, ale żeś przefrunął.
Wszystko było wyliczone.
To czapka moja. Pana to. Widzisz to?
Leszek Klon.
Nie, bo jest ciemno. Ładowarka do baterii.
O, to się przyda bardzo.
A byłeś tam na górze? O tu? Tu? Tu byłeś, tak?
Tak.
To dobrze. To co teraz?
I co, i to tyle? To wszystko? Do domu.
No nie, bo nie mamy kolejnej wyspy. Coś pominęliśmy chyba.
No to tu, patrz, tu teraz trzeba zjechać.
Tam już byliśmy. Stamtąd przyszliśmy.
No ale to nie ma innej opcji póki co.
To tu coś musieliśmy pominąć. No tu jak byk jest jeden klucz do skrzyni burmistrza. Sterowanie silnikiem. Masz to, co też marzyłeś o tym. Podnieś notatkę. Mamy.
Idę, idę. Dobra, ty, teraz przed tym jak polecimy sprintem na następną wyspę, trzeba pozbierać drewna.
No to tak, to już dzisiaj 2 godziny mamy farmienia, a następną wyspę za tydzień robimy.
Trzeba pozbierać drewna i popłynąć na jakąś dużą wyspę.
A, wiedziałem, że się zaraz zrzuci, jak przyjdziemy.
Płyniemy na dużą wyspę, tam do sklepu i drzewa ściąć.
Dobrze.
Także w lewo, opływamy wyspę od prawej strony.
To na zakończenie wykupuję ostatni skarb. Idealnie trafił nam się save z tytanem, skórą i o, wybuchowy proszek, spoko. No ale co, w sumie tak jak ostatnio, żeby było mi łatwiej, kończymy live'a, od razu zrobię zakończenie dla skrótu.
Bardzo się cieszę.
Dzisiaj byliśmy na wyspie Caravan Island, tak? Tak to się nazywało. Zdobyliśmy dużo nowych rzeczy. Teraz rozwijamy cały czas nasz statek, rozbudowujemy go. Jak widzicie, zrobiliśmy wykrywacz metalu właśnie, dzięki temu znajdowaliśmy skarby, nowy materiał mamy, czyli tytan. No i co, szykujemy się do tego, żeby w następnym odcinku popłynąć do kolejnej fabularnej wyspy.
I zbierać drewno przede wszystkim.
I zbierać drewno przede wszystkim, bo teraz tego bardzo dużo potrzebujemy, to prawda. No, ale pamiętajcie, że co środę o 18 nadaję na żywo, więc wbijajcie na Twitcha i obserwujcie, żeby być na bieżąco. A na YouTubie lajkujcie i subskrybujcie. A na razie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to... Nie, już mówiłem, lajkujcie i subskrybujcie. To jeszcze raz, lajkujcie i subskrybujcie.
To prawda. <laughs> O, aż cię znalazłem nawet.
Tak. Nieprawda, nie znalazłeś mnie. Gdzie niby jestem?
No tu, tu.
Gdzie? Nie. Ale tak, tak. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.
Cześć, papa, żegnam.
Pa, pa.